A dziś krótki, malutki vlog specjalnie dla Kasi. E, Cześć Kasiu. E, Czekam z niecierpliwością na Skype'a, żeby dyskutować, rozmawiać, e, romansować. <laughs> Kasiuś, masz fajnego buziaka w policzek ode mnie. Trzymaj się mocno, bardzo cię lubię, zresztą wiesz o tym. No i czekam z niecierpliwością na ten, no, na ten koniec miesiąca, żeby się dowiedzieć się tą ważną sprawę, co, o której rozmawialiśmy. To jest, to jest naprawdę bardzo taka poważna sprawa. Wiesz, o co mi chodzi, nie? Nie związana prawie w ogóle z nami, ale poważna. E, Trzymaj się mocno. Buziak w policzek i ucałowania dla tej malizny, tego nietoperza, który jest kibicem Barcelony.